Hej, cześć wszystkim, z tej strony Angela z kanału Niedobre Pierogi i mam dzisiaj dla Was recenzję gry Days Gone, która wyszła już <laughs> dosyć dawno temu, bo w 2019 roku, pierwotnie właśnie jako ekskluzyw na PlayStation. Natomiast bodajże od maja tego roku wyszła również na PC-ty. No i powiem Wam, że po pierwszych zapowiedziach w ogóle mnie ta gra nie jarała. Wydawała mi się taka mało ciekawa, taka niejaka, bez jakiegoś wyraźnego charakteru. Jeszcze jak zobaczyłam, że są tam zombiaki, no to automatycznie odechciało mi się grać, tak po prostu już ten motyw jest oklepany. No i wydawało mi się, że będzie to taki zwykły średniak, dodatkowo patrząc na dotychczasową twórczość studia, które je tworzyło, czyli Bend Studio, no to ten projekt jak dla nich wydawał mi się troszkę za ambitny, oczywiście tutaj nie obrażając. No ale myliłam się i bardzo żałuję, że zajęło mi zorientowanie się o tym, zajęło mi aż 2 lata. Tym bardziej, że los tak chciał, że ja tę grę miałam na premierę. A historia tego jest taka, że mój partner Patryk, pomimo tego, że twardo ustaliliśmy, że my tej gry na początku nie będziemy kupować, że poczekamy jeszcze na recenzję, może jeszcze ta gra stanieje, no to wtedy się spróbuje. No, jak to facet dosyć szybko zmienił zdanie, bo w dniu premiery po prostu dumny jak paw przyszedł do domu z Days Gone w ręce i stwierdził, że nie, że on w to będzie grać, bo to jest super gra, bo to jest ekskluzyw od Sony. No to co? No, rozłożyłam po prostu ręce i mówię, no dobra, no to jak kupiłeś, no to odpalaj, ale ja na pewno na tą grę się nie będę składać i nie wydam <laughs> pieniędzy na coś, czego nie jestem przekonana, że mnie to zaciekawi. No i co? Po godzinie wyłączył. Ja tak jeszcze zerkałam jednym okiem, jak on gra, no i właśnie po tej godzinie stwierdziliśmy, że jest to jakieś bez polotu. Wystąpiło dużo błędów już na samym początku, brak tej płynności przy 30 klatkach, no i jeszcze długie loadingi między jedną cutscenką a drugą cutscenką. No i ja wtedy stwierdziłam, że nie, że już na pewno w to nie będę grać, odłożyliśmy na półkę i dopiero w zasadzie właśnie przy premierze na PC-ta przypomnieliśmy sobie o tej grze, włączyliśmy na PlayStation 5 i oboje po prostu przepadliśmy. Ale może zacznijmy od początku. A na początku jest oczywiście fabuła, która dzieje się 2 lata po wybuchu epidemii, w której to zainfekowani ludzie zamieniają się w zombiaki.
Naturalnie, żeby nie było tak sztampowo, no to tutaj twórcy nazywają ich świrusami. No i podczas ucieczki z miasta nasz główny bohater Deacon St. John niefortunnie traci swoją żonę Sarę i od tego czasu wraz z swoim funflem z gangu Boozerem szwędają się po postapokaliptycznym Oregonie jako tak zwani włóczędzy, którzy wykonują jakieś zlecenia czy też robótki dla pobliskich obozów. Główna oś fabularna opiera się na tym, że nasz Deacon znajduje poszlaki, że może jednak jego żona Sara gdzieś żyje i stara się dotrzeć do prawdy za wszelką cenę. Sama historia, powiedziałabym, że jest porządna, z taką nutką zaciekawienia, natomiast na pewno nie ma w niej takiego żadnego efektu wow. No i jeszcze ten początek jest troszkę taki przynudnawy, troszkę się dłuży, ponieważ nie mamy jakby głównego celu, tylko wykonujemy podobne w zasadzie zlecenia dla różnych obozów, natomiast fabuła nabiera później troszkę tempa i rzeczywiście z zaciekawieniem śledziłam, co będzie dalej. Na początku też myślałam, że sam Deacon będzie taką miałką postacią. Wiecie, taki typowy, dobry bohater, bez wyraźnego charakteru. I po części tak jest, ale jest przy tym tak fajnie cyniczny, sarkastyczny, mający swoje zasady. Wiecie, tak jak przy tych motocyklistach, że wydają się takimi groźnymi twardzielami, a tak naprawdę w głębi serca to są takie kochane miśki. I tak tutaj <laughs> po części jest. W ogóle wszystkie drugoplanowe postacie są bardzo fajnie napisane, porządnie, wraz z ich dialogami. Tylko ten nieszczęsny Bowser mnie irytował. No ale może tak miało być. Co mnie zdziwiło, to to, że ten otwarty świat jest bardzo zróżnicowany. Mamy tam naprawdę piękne krajobrazy, mamy lasy, w których chciałoby się zrobić kemping. No oczywiście, gdyby nie czekała na nas banda wygłodniałych świrusów, no to tak. Mamy bagna, półpustynne tereny, ośnieżone góry, no też opuszczone miejscówki robią wrażenie, takie jak miasteczka, kampus, elektrownia, cmentarze. No jest tego multum i widać w tym wszystkim jeszcze dodatkową dbałość o detale. Nawet w pomieszczeniach, we wnętrzach budynków, pomimo tego, że nic tam Takiego się nie dzieje, to i tak widać zaangażowanie. No i to wszystko jest jeszcze w takie zapakowane w postapokaliptyczne ciuszki, tak? Czyli wszystko jest takie brudne, zniszczone, zarośnięte. Ten asfalt, te ulice są popękane, wyrastają już chwasty, stoją porzucone, zardzewiałe auta i powiem Wam, że wraz z zmienną porą dnia i pogodą, w szczególności w deszczu, wygląda to niesamowicie i robi klimat. Można by powiedzieć, że nawet bardzo podobny do The Last of Us. Natomiast rozgrywka jest to taka sklejka różnych pomysłów czy też mechanik zaczerpniętych z innych gier. Mam tu na myśli na przykład crafting przedmiotów ze znalezionych surowców podczas eksploracji. I tutaj właśnie od razu mi się to kojarzy z The Last of Us, włącznie z odwracaniem uwagi wroga poprzez rzucenie jakimś kamieniem czy też butelką. Mamy na przykład oznaczanie wrogów poprzez lornetkę, no to tu od razu Far Cry, czy też tropienie, szukanie śladów i podążanie szlakiem. No to tu już chyba każdy Polak dobrze wie, z jakiej to jest gry. Ale pomimo tego jest to wszystko porządnie zrobione, więc nie nudzi i naprawdę przyjemnie się gra. Ale dodatkowo Days Gone posiada jeszcze swoje jakieś unikatowe rozwiązania, o których opowiem za jakiś czas. Misji i zadań w Days Gone jest dosyć sporo, tylko że polegają one na podobnych aktywnościach czy też czynnościach. I o ile misje fabularne, pomimo tego, że właśnie robimy podobne rzeczy, to mają taką fajną otoczkę fabularną i czasem wprowadzają coś nowego, więc nie nużą. Natomiast z misjami pobocznymi jest już o wiele gorzej, ponieważ polegają kompletnie na tych samych aktywnościach, tak? Czyli mamy na przykład wypalanie gniazd lęgowych świrusów. Czyli szukamy na terenie tych wylęgowisk, podpalamy mołotowa, rzucamy w gniazdo, wybiegają świrusy, zabijamy, koniec. Mamy niszczenie obozów łupieżców, czyli w jakichś takich obozach są ludzie, idziemy do nich, wyrzynamy, szukamy bunkru, koniec. Mamy przeszukiwanie placówek NIRO, placówek badawczych NIRO. I polegają na tym samym schemacie, czyli zawsze w tych placówkach nie ma prądu. Szukamy generatora. Jak znajdziemy generator, no to szukamy Baniaku z benzyną, żeby go napełnić, ponieważ oczywiście nie działa. Nalewamy tą benzynę, odpalamy. Wcześniej czasem trzeba zniszczyć gdzieś głośniki, żeby nie wszcząć alarmu. No i tyle. Wchodzimy do tego budynku, zabieramy, zawsze tam jest taki dopalacz, o którym zaraz powiem. I koniec. I zawsze to samo. Tutaj jest taki problem, że one same w sobie nie są złe, tylko ich jest tak dużo i są rozwleczone przez całą grę i w każdym regionie trzeba wykonywać te same czynności, więc naprawdę szybko niestety zaczynają męczyć. Tak jak już wcześniej wspomniałam, nasz deacon wykonuje różnego typu zlecenia dla pobliskich obozów, które znajdują się w danym regionie i za wykonywanie tych misji zwiększamy poziom zaufania w obozie, dzięki czemu możemy wykupić lepszy ekwipunek czy też broń. Dostajemy również tutejszą walutę, czyli tak zwane kredyty, które, co ciekawe, możemy wydać tylko w danym obozie, w którym je zdobyliśmy. Nie ma żadnego przewalutowania na inne obozy. No i też walutę możemy pozyskać na przykład sprzedając zdobyte trofea ze świrusów, czy też z polowanych zwierząt. Rodzajów broni jest kilka, ale są one na tyle typowe, że nie mam za bardzo co o nich opowiadać. Jednym takich interesujących jest na przykład kusza, do której możemy załadować bełty takie trujące, wybuchające, podpalające i tak dalej. Możemy również do większości z broń podłączyć tłumik, który jest bardzo przydatny wtedy, kiedy chcemy załatwić sprawy po cichu, przy okazji nie zrzucając sobie bandy świrusów na głowę. Co tam mamy jeszcze? Mamy wabiki, które, no, jak nazwa wskazuje, wabią przeciwników w jedno miejsce i wtedy właśnie możemy sobie elegancko rzucić mołotowem czy też granatem, siejąc spustoszenie. Ogólnie mechanika strzelania jest bardzo satysfakcjonująca, przyjemnie się strzela, a w szczególności strzały w głowę są cudowne. Natomiast przeciwnicy już tak cudowni nie są i mądrzy w zasadzie też nie. W szczególności ci ludzcy potrafią nie zauważyć dźganego za jego plecami metr dalej kolegi i no, pchają nam się cały czas pod lufę. Natomiast z tych mniej ludzkich przeciwników to mamy kilka rodzajów, czyli takiego podstawowego świrusa dorosłego zwanego rojakiem, mamy traszki, które są dziećmi, I tutaj ciekawostka, pamiętam, jak swojego czasu była wielka kontrowersja, że właśnie w grze można zabijać dzieci. Co z tego, że zombiaki, jak jednak one bardzo przypominają je. No, powiem Wam, że na początku przy pierwszym spotkaniu jest tak dziwnie, ale później człowiek się przyzwyczaja i to już jakby nie ma znaczenia. Co tam jeszcze mamy? Mamy wyjce, które nas ogłuszają i przywołują inne świrusy, czy też właśnie ogromnego łamacza, czyli rojaka na sterydach. Natomiast takich zwierzęcych przeciwników, no to jest tam wielki zły niedźwiedź, czy też właśnie zarażone wilki, które są no nieznośne, ponieważ bardzo często atakują nas, kiedy jedziemy motocyklem. Jak już wspomniałam o motocyklu, no to może już rozwinę temat, ponieważ jest on właśnie z tych unikatowych rzeczy w Days Gone, więc nasz dwuśladowy pojazd jest w zasadzie jedynym naszym środkiem transportu po tym jakże niemiłym dla nas świecie. Więc jeżeli go w jakiś sposób utracimy, no to niestety musimy draować do najbliższego obozu, żeby go stamtąd przywołać. Ciekawego w motocyklu jest to, że musimy go naprawiać, jeżeli za dużą ilość razy przywalimy w jakieś drzewo czy też barierkę. I musimy go ciągle tankować, ponieważ no, oczywiście nie będziemy mogli jechać dalej, ale też nie będziemy mogli używać szybkiej podróży. Z takim dodatkiem właśnie, że w zależności od tego, jak daleko jesteśmy od punktu tej szybkiej podróży, to tyle musimy zużyć paliwa, co oczywiście nas o tym gra informuje. I z jednej strony mogłoby się wydawać to troszkę upierdliwe, ale jak dla mnie takie miało być i wprowadza dodatkowy taki stresowy element, gdzie musimy planować sobie te podróże tak, żeby właśnie może gdzieś zahaczyć o stację paliw. Ale z drugiej strony właśnie nie jest to tankowanie takie ciężkie, ponieważ no tak jak mówię, są stacje paliw, możemy uzupełnić też je w każdym obozie, czy w każdej lokacji znajduje się pełen kanister. Co z drugiej strony też jest śmieszne, no bo on jest zawsze pełny. Po prostu nieskończone zasoby.
Motocykl możemy ulepszać poprzez wykupywanie różnych elementów, które zwiększają jego statystyki. Możemy również malować każdą część, czy też pomalować na jakiś motyw, które dostajemy za wykonywanie misji, ale też są takie standardowe właśnie z innych gier, czyli na przykład jest God of War, Horizon, Concrete Genie i też, co fajniejsze, możemy wymienić bak na Ełtka z Death Stranding. Piękna. Natomiast samego Deacona ulepszamy poprzez wykupywanie skilli za zdobyte punkty umiejętności. I te skille dzielą się na walkę dystansową, walkę w zwarciu oraz na przetrwanie. I powiem Wam, że są to bardzo przydatne umiejętności, a nie tylko jakieś wydmuszki, ponieważ możemy na przykład wykupić umiejętność, która pozwala na eliminację wrogów bronią białą, możemy zmniejszyć ilość hałasu podczas poruszania się, czy też moje ulubione odzyskiwanie zdrowia, gdy trafimy w przeciwnika w głowę. No i co tam jeszcze mamy? Mamy już we wcześniej wspomnianych punktach badawczych Nero znajdują się iniektory, które zwiększają nam, które po wstrzyknięciu w zasadzie sterydów, zwiększają nam permanentnie statystyki Deacona i do wyboru tutaj mamy 3. Jest to zwiększenie zdrowia, zwiększenie kondycji, czyli że możemy dłużej biec sprintem, oraz zwiększenie skupienia, czyli dłużej możemy spowolnić czas podczas strzelania. No i kolejnym takim unikatowym elementem w Days Gone są od początku tak głośno reklamowane hordy i powiem Wam, że ich liczebność robi piorunujące wrażenie. Same starcia z nimi są mega emocjonujące, ponieważ oczywiście przy starciach z tymi większymi grupkami, bo są również mniejsze, to musimy wszystko sobie dokładnie zaplanować, przygotować się nie tylko pod względem amunicji czy ekwipunku, ale też właśnie musimy obczaić sobie cały teren, zanotować w głowie, gdzie są jakieś węższe przejścia, gdzie są wybuchające beczki, gdzie możemy wejść na dach uciekając. No, jest w tym troszkę zabawy, a już w trakcie biegu, kiedy nas gonią, trzeba uważać, żeby nie trafić na ślepy zaułek, czy też zważać na naszą kondycję, bo szybko się wyczerpuje podczas sprintu. I przyznam Wam się szczerze, że miałam wielki problem z pokonaniem pierwszej hordy. Podchodziłam do tego kilka razy, ale jak już w końcu się udało, no to to było mega, mega satysfakcja.
I właśnie szkoda, że w samej grze jest tylko kilka takich ogromnych, dużych hord, które znajdują się dodatkowo jeszcze w pomysłowo zaprojektowanych lokacjach. Na przykład tartak, no kompletna miazga. Natomiast więcej jest takich mniejszych hordzik, które poruszają się w obrębie swoich obszarów albo znajdują się w jaskini. Wtedy wystarczy je tylko wybawić i po prostu wtedy biegniemy i rzucamy mołotowem za siebie. Szkoda jest mi też, że twórcy nie wprowadzili tych hord wcześniej, ponieważ mamy okazję pobawić się z nimi dopiero pod koniec gry i moim zdaniem o wiele lepiej byłoby wprowadzić chociaż te jeszcze mniejsze jakieś hordziki gdzieś w początkowej części gry, ponieważ spowodowałoby to, że gra nie byłaby w pierwszych tych chwilach taka monotonna i wywoływałoby to fajny dreszczyk, bo naprawdę jest to niesamowite, jak się widzi, jak taka horda po prostu zombiaków, przepraszam, <laughs> świrusów, horda świrusów leci na ciebie, takim porozwalanych, no świetne. Granie jest trudne na normalnym poziomie trudności. I tak, to powiedziała osoba, która miała problem z pokonaniem pierwszej hordy w trybie fabularnym. Nie jest trudne, ale na początku martwiłam się, że będzie troszkę problem z ilością surowców, że nie będzie mi starczyć na przedmioty. Natomiast okazało się, że jest ich aż nadto. Nie dość, że się respią w każdej lokacji, to jeszcze wypadają z przeciwników. Natomiast przejście całej gry zajęło mi, uwaga, 60 godzin. Ale tutaj nie patrzcie na to, bo ja platynowałam, więc zajęło mi to trochę więcej. Tak trzeba odliczyć gdzieś 20 godzin. Ale mimo wszystko jest to bardzo duży czas, długi czas, jak na taką specyfikę gry. I z jednej strony jest to w porządku, natomiast z drugiej bardziej uwidocznione jest to zmęczenie, ta monotonność tymi powtarzalnymi aktywnościami. Podobał mi się też bardzo polski dubbing i o ile właśnie staram się go unikać w grach o poważniejszej tematyce, z wiadomych względów, to jednak tutaj powiem Wam, że często łapałam się myślami po jakiejś emocjonującej cutscence, że nie czuję zażenowania.
O, cholera. Cześć Ricky, cześć Adi. Nie chcę żadnych kłopotów, więc jeśli pani zejdą mi z drogi, to już mnie nie ma.
Nie, nie, nie. Co ty do cholery robisz w moim szpitalu?
Kurwa, co jest? Co wy robicie? Zostaw!
To co, teraz mnie zastrzelisz? A nie, czekaj, jest kodeks, nie? Nie możesz zastrzelić kobiety, jeśli nie musisz.
Naprawdę była to taka magia i naprawdę szacuneczek. Z problemów technicznych to miałam tylko jeden właśnie ten poważny błąd, czyli z tym nieszczęsnym motocyklem. Bardzo dziwne, ale tylko raz mi się takie coś zdarzyło. Natomiast tak jak na początku na premierę było o wiele więcej tych błędów, płynność była słaba, tak tu na PS5 działa, no w zasadzie idealnie nie, ale działa bardzo dobrze. Płynne 60 klatek, nic się nie zacina, nie ma takich loadingów, wszystko jest pięknie. No więc w roli podsumowania Days Gone jest takim typowym przeciętniakiem wśród ekskluzywów Sony. I tak, ja wiem, że już wyszedł na peceta, ale chodzi mi, że na początku. No ale ciężko w zasadzie porównywać Deacona do takich hitów jak Uncharted, jak God of War czy The Last of Us. Tam naprawdę nie jest łatwo. Ale właśnie przez ten pryzmat może Days Gone wydawał się taki troszkę odsunięty. A naprawdę szkoda, bo pomimo swoich tam wad, naprawdę gra mi się bardzo podobała i wciąga. No, jest tam po prostu wszystko to, co potrzeba, tak? Jest historia, wciąga, jeździmy, przyjemne jeżdżenie motocyklem przez ładne krajobrazy, grafika piękna, klimat też dobry, z hordami się fajnie walczy, strzelanie satysfakcjonujące. No po prostu czego chcieć więcej. No właśnie, chciałoby się drugiej części, ponieważ zakończenie było dosyć otwarte i nawet swojego czasu była petycja od strony graczy do studia, żeby stworzyli tą drugą, z prośbą o stworzenie tej drugiej kontynuacji, ale raczej nic z tego nie będzie, bo studio powiedziało, że na razie nie ma dalszych planów co do rozwijania serii i że pracują nad czymś innym. No szkoda, ale może im się kiedyś to zdanie zmieni. Ja ze swojej strony grę serdecznie polecam. Proszę jej nie skreślać za taką pierwsze wrażenia jakiejś niejakości czy takiego sztampowości, ponieważ gra jest naprawdę dobra i tak naprawdę zyskuje charakteru z każdą kolejną godziną gry. Więc dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć!